Sytuacja wywołana koronawirusem nie jest łatwa dla nikogo z nas. Dotyka ona również przedsiębiorców, którzy z dnia na dzień mają coraz mniejsze obroty i coraz więcej ograniczeń. W tym filmie przedstawię najważniejsze informacje dotyczące tarczy antykryzysowej, a także powiem Ci, kto i kiedy może uzyskać zwolnienie ze składek ZUS. Nazywam się Mikołaj Maśliński i witam Cię na kanale Prawo dla Przedsiębiorców. Na tym kanale staram się rozwiązywać problemy małych i średnich przedsiębiorców. Jeżeli jeszcze nie subskrybowałeś mojego kanału, to zachęcam Cię do tego, żebyś od razu to zrobił. Kliknij tutaj na dole w ten czerwony przycisk, bo dzięki temu ja będę mógł dalej tworzyć treści dla Ciebie. Muszę jednak dodać, że dzisiejszy odcinek nie powstałby bez pomocy Kancelarii Prawnej Cybichowska i Wspólnicy, którzy pomogli mi merytorycznie przygotować ten odcinek i którzy też będą pomagali mi w odpowiedziach na komentarze pod tym filmem. I jeszcze jedna ważna rzecz. Zapraszam na mój profil na Facebooku. Jeżeli uważasz, że ten film jest wartościowy i chciałbyś kolejnych informacji na temat tarczy antykryzysowej, to weź udział w ankiecie, bo dzięki temu będziesz mógł zdecydować o tym, jaki kolejny film nagrać. Koniec już tych ogłoszeń, zaczynamy! Sytuacja związana z koronawirusem doprowadziła do prawdziwego legislacyjnego Armagedonu. Ustawy, rozporządzenia, wszystko dzieje się z dnia na dzień i sami prawnicy mają problem, żeby za tym nadążyć, a co dopiero przedsiębiorcy, którzy na co dzień chcą po prostu prowadzić swoją działalność. Żebyś był zaznajomiony z podstawowymi przepisami, musisz mniej więcej orientować się, o jakich my w ogóle ustawach mówimy. Więc podstawowa ustawa, która nas interesuje, to ustawa z drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku o przyjęciu ustawy o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych. W kolejnych dniach sytuacja coraz bardziej się zaostrzała. Najpierw ogłoszenie stanu zagrożenia epidemicznego, następnie ogłoszenie i wprowadzenie stanu epidemii i wreszcie trzydziestego pierwszego marca mamy bardzo daleko idące ograniczenia w działalności gospodarczej, które siłą rzeczy muszą przenieść się na spadek obrotów i sprzedaży u wielu przedsiębiorców. W związku z tym wprowadzono również pakiet antykryzysowy, o którym właśnie teraz mowa. I jeżeli szukasz informacji na temat poszczególnych form wsparcia przedsiębiorców, to możesz w tej chwili znaleźć masę kancelarii, które za darmo udostępniają poradniki dla przedsiębiorców, pokazują, w jaki sposób możesz radzić sobie w tych trudnych czasach. Natomiast teraz, w trakcie tego filmu, chciałbym pokazać Ci stronę, gdzie możesz też dokonać przeglądu dostępnych form wsparcia.
Jeżeli szukasz informacji o środkach pomocowych, które możesz wykorzystać w Twojej firmie, to myślę, że na początek dobrym źródłem wiedzy może być ta strona dotycząca tarczy antykryzysowej. Spójrz, masz tu wiele konkretnych informacji dotyczących przedsiębiorców, pracowników, a także innych organizacji, które mogą być poszkodowane w związku z koronawirusem. Zdaję sobie sprawę, że ta strona nie odpowiada na wszystkie pytania. Natomiast jeżeli chcesz znaleźć podstawową wiedzę, zobaczyć, jakie są środki pomocowe, to myślę, że ta strona w zupełności zaspokaja na dzień dzisiejszy te potrzeby. Możesz tutaj zobaczyć nie tylko zestawienie wszystkich środków pomocowych, ale także włączyć filtry, flirty, filtry, flirty. Możesz zobaczyć środki pomocowe dla danego rodzaju firm. Przykładowo, jeżeli prowadzisz jednoosobową firmę i chciałbyś się teraz dowiedzieć, jakie są środki pomocowe dla Ciebie, to wystarczy, że wejdziesz na tą stronę i możesz już mniej więcej zorientować się, jakie są przewidziane formy pomocy właśnie dla firm jednoosobowych. I tutaj widzisz, anuluj ZUS na trzy miesiące, o którym zaraz powiem w szczegółach. Dalej, świadczenie postojowe dla osób prowadzących działalność gospodarczą, czy też dofinansowanie na prowadzenie swojej działalności. Na ten moment nie będę wchodził w szczegóły, wejdź na tą stronę bez względu na to, jaką masz dużą firmę i zorientuj się na początku, jakie masz środki pomocowe. Być może któryś z nich będzie odpowiadał Twojemu profilowi. Jeszcze jedna uwaga na koniec. Środki pomocowe przewidziane w tarczy antykryzysowej to nie są kokosy. To są środki na przetrwanie. Przetrwanie firmy, przedsiębiorcy, ograniczenie zwolnień. Natomiast trwają prace nad tym, aby jeszcze bardziej wyjść naprzeciw przedsiębiorcom, żeby dostosować tarczę do ich faktycznych potrzeb. Miejmy nadzieję, że one zakończą się sukcesem i że za jakiś czas pojawią się kolejne środki pomocowe, które faktycznie pozwolą udźwignąć gospodarce te problemy związane z koronawirusem. Póki co mamy taki stan prawny i takie środki, jak możesz znaleźć na tej stronie, a ja teraz przejdę do omówienia jednego z nich, czyli zwolnienia z ZUS. Zaczynamy! Podstawową formą pomocy w ramach tarczy antykryzysowej jest zwolnienie z ZUS, czyli ze składek na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne. Jeżeli jesteś przedsiębiorcą, to na pewno zadajesz sobie pytanie, czy ten środek dotyczy również mojej firmy? I teraz chciałbym Ci krótko powiedzieć o tym, kogo dotyczy ten środek, czyli kto może skorzystać z tej pomocy. A zatem, kogo dotyczy zwolnienie z ZUS? Dotyczy ono przede wszystkim osoby prowadzącej pozarolniczą działalność przed pierwszym lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli jeżeli przed pierwszym lutego dwa tysiące dwudziestego roku miałeś już założoną firmę, to w takiej sytuacji będziesz podlegał pod to zwolnienie. Ja o poszczególnych warunkach będę mówił dalej, natomiast na razie spójrzmy, kto w ogóle z punktu widzenia prawnego może uzyskać takie zwolnienie. A zatem przed pierwszym lutego miałeś firmę i jesteś osobą prowadzącą pozarolniczą działalność. I teraz wyjaśnimy sobie, kto to jest. Wyjaśnia to ustawa o systemie ubezpieczeń społecznych. Bardzo często mówimy o tych osobach jako osoby samozatrudnione. Są to przykładowo osoby, które prowadzą działalność na podstawie wpisu do C E I D G, czyli Centralnej Ewidencji i Informacji o Działalności Gospodarczej. Takie osoby są przedsiębiorcami w rozumieniu ustawy Prawo przedsiębiorców. Co do zasady te osoby będą mogły skorzystać ze zwolnienia. Wyjątkiem są osoby, które korzystają z tak zwanej ulgi na start. Czyli jeżeli w pierwszych sześciu miesiącach prowadzenia działalności firmy korzystasz z ulgi na start, czyli płacisz tylko i wyłącznie składkę zdrowotną, to jest trzysta, o ile się nie mylę, sześćdziesiąt złotych, to w takiej sytuacji nie będziesz mógł skorzystać z tego zwolnienia z ZUS. To nie tylko przedsiębiorcy w tym klasycznym rozumieniu, to także osoby, które są twórcami i artystami. To są osoby prowadzące działalność w zakresie wolnego zawodu. Nie będę o tym mówił szerzej, bo te osoby na pewno sobie doskonale z tym zwolnieniem poradzą. Dalej. Osobą prowadzącą pozarolniczą działalność zgodnie z ustawą o systemie ubezpieczeń społecznych jest także wspólnik jednoosobowej spółki z o o oraz wspólnik spółki jawnej, komandytowej lub partnerskiej. No i wreszcie są to również osoby prowadzące publiczną lub niepubliczną szkołę, inną formę wychowania przedszkolnego, placówkę lub ich zespół na podstawie przepisów ustawy z dnia czternastego grudnia dwa tysiące szesnastego roku Prawo oświatowe. Zanim przejdę dalej, to ważna informacja. Ta prezentacja będzie do pobrania na mojej stronie internetowej w w w kropka mikołaj maśliński kropka p l. Link do tej prezentacji znajdziesz w opisie filmu i pobierając tą prezentację będziesz mógł od razu też zapisać się do mojego newslettera, żeby być na bieżąco z treściami, które tworzę dla Was, dla Was czy dla Ciebie jako przedsiębiorcy. Ok. Kto oprócz osób prowadzących pozarolniczą działalność gospodarczą może skorzystać z tego zwolnienia? Kolejna grupa osób to płatnicy składek. Płatnik składek to na przykład przedsiębiorca, który po prostu prowadzi firmę. To może być spółka, która zatrudnia pracowników. Zwróć uwagę, że w tym przypadku mamy dwie daty. Pierwsza data to dzień dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. A zatem na koniec lutego bierzemy pod uwagę, ile płatnik składek, czyli na przykład ile spółka, ile miała pracowników właśnie na koniec lutego.
I mamy tutaj takie kryterium, że jeżeli na koniec lutego firma zatrudniała mniej niż dziesięć ubezpieczonych, mniej niż dziesięć osób, to w takiej sytuacji będzie mogła skorzystać ze zwolnienia ZUS w trybie tego przepisu. I co więcej, musi być zgłoszona jako płatnik składek przed pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Czyli upraszczając, tak samo jak mówiliśmy o tej osobie samozatrudnionej, firma musi istnieć czy być w tym momencie płatnikiem składek właśnie przed pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj oczywiście mogą pojawić się głosy krytyki, ponieważ widzisz, że tylko firmy, które mają mniej niż dziesięć ubezpieczonych, łapią się na to zwolnienie. Tak, to prawda, ale w tym przepisie. Oprócz tego są inne środki pomocowe dla firm, które mają więcej pracowników. O nich nie mówię w tym filmie, ale musisz wiedzieć, że nawet jeżeli masz więcej pracowników, to być, być może również załapiesz się właśnie na zwolnienie ubezpieczeń społecznych czy zdrowotnych dla swoich pracowników. No i trzecia grupa, co prawda nie jest to przedsiębiorca, no ale też pojawia się w tym przepisie, to duchowny, czyli duchowny będący płatnikiem składek. Ok, zakres pomocy, czyli co ty de facto otrzymujesz w ramach tego zwolnienia. Oczywiście wszyscy mówią o ubezpieczeniach społecznych, ubezpieczeniach zdrowotnych. Jeżeli jesteś płatnikiem składek, płacisz należności na Fundusz Pracy, Fundusz Solidarnościowy, czy Fundusz Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych lub Fundusz Emerytur Pomostowych, to w takiej sytuacji zwolnienie czy pomoc obejmuje również składki właśnie na te fundusze. To zależy od danej firmy, jak są uregulowane kwestie właśnie tych należności publicznoprawnych. I co ważne, zakres pomocy dotyczy składek należnych za okres od dnia pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku do dnia trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego roku wykazanych w deklaracjach rozliczeniowych złożonych na ten okres. I co ważne, zakres pomocy obejmuje nieopłacone należności, czyli te, za które firma nie zapłaciła. Kolejna ważna kwestia odnośnie zwolnień z ZUS to warunki, czyli jakie są przesłanki, żeby dana osoba mogła uzyskać zwolnienie. O pewnego rodzaju przesłankach już przed chwilą powiedziałem, czyli powiedziałem kto. To są takie podstawowe przesłanki podmiotowe, jakie podmioty mogą uzyskać zwolnienie. Wiesz już, że jest to samozatrudniony, wiesz, że to jest płatnik składek, a także duchowny. Ale oprócz tego musisz spełnić jeszcze inne warunki. I o tych warunkach krótko powiem Ci właśnie teraz. Pierwszy warunek to złożenie wniosku do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku. A zatem możesz spać spokojnie. To nie jest tak, że musisz złożyć wszystkie wnioski na hura, ponieważ braknie środków. W tym wypadku akurat jest dosyć duży komfort. Oczywiście są pewne środki, gdzie pula wynagrodzeń czy pula pomocowa jest ograniczona. Natomiast w tym wypadku możesz złożyć wniosek nawet pod koniec czerwca i również załapać się na tą pomoc. Zwróć uwagę, że dodatkowym warunkiem jest warunek przychodowy, ale on dotyczy tylko samozatrudnionych. Upraszczając, jeżeli masz jednoosobową działalność gospodarczą, to będziesz mógł uzyskać pomoc tylko wtedy, jeżeli Twoje przychody zmieszczą się w limicie. Jaki to limit? Ten limit na dzień dzisiejszy to piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Trzeba jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Ten limit jest stosowany wobec przychodów, jakie uzyskałeś w miesiącu poprzedzającym miesiąc złożenia wniosków. A zatem, jeżeli składasz wniosek w kwietniu, to bierzesz pod uwagę przychody z marca. Zaraz przejdę do przykładów i pokażę Ci na przykładach, jak to wygląda w konkretnej sytuacji, czyli kiedy kto będzie mógł uzyskać tą pomoc. Zanim natomiast przejdę do przykładów, kilka jeszcze ważnych informacji od strony prawnej. I pierwsza informacja dotyczy wymiaru składek. Zwróć uwagę, że niektóre osoby, które mają duże przychody, niekoniecznie chcą płacić od całości przychodów składki na ubezpieczenia społeczne. To wynika z tego, że po prostu nie chcą eskalować kosztów w tym zakresie. W związku z tym podstawa wymiaru składek może być niższa od uzyskiwanych przychodów. Taka sytuacja przykładowa. Mamy firmę, w której samozatrudniony zarabia miesięcznie dziesięć tysięcy złotych, natomiast wysokość podstawy wymiaru jest znacznie niższa. Czyli korzysta w tym momencie z możliwości dobrowolnego ustalenia podstawy wymiaru tych składek. Natomiast ustawodawca mówi, że one mo- nie mogą być niższe niż przykładowo w tym roku minimalna podstawa wymiaru, jeżeli ktoś rozlicza się na zasadach ogólnych i nie mamy wyjątków, ona wynosi trzy tysiące sto trzydzieści sześć złotych i dwadzieścia groszy. Oczywiście w zależności od sytuacji ta podstawa wymiaru może być odrobinę niższa, ale nie chcę wchodzić w szczegóły. Chcę tylko pokazać Ci zasadę. Mianowicie, w przypadku osoby prowadzącej pozarolniczą działalność, osoby z nią współpracującej i osoby duchownej, zwolnieniu z obowiązku opłacania, i teraz słuchaj uważnie, podlegają należności z tytułu składek ustalone od, no i właśnie, od obowiązującej ją najniższej podstawy wymiaru tych składek.
Wracając do naszego przykładu. Jeżeli mamy osobę, która ma stosunkowo wysokie przychody i w związku z tym podstawa wymiaru składek może być wyższa, ponieważ ma duże przychody, ma duże wpływy w firmie, to mimo to, że płaci wyższe składki, to zwolnienie będzie obejmowało najniższą podstawę wymiaru tych składek. Czyli, tak jak mówiłem, dla osoby, która ma składki na zasadach ogólnych, to jest to około trzy tysiące sto trzydzieści złotych. Mam nadzieję, że to jest jasne. Chcę Ci tylko pokazać, że zwolnienie nie rośnie w związku ze wzrostem podstawy wymiaru. Bierzemy tu co do zasady tą najniższą podstawę wymiaru tych składek. I kolejne dwie ważne rzeczy, które być może nie są fascynujące, natomiast trzeba o nich powiedzieć. Po pierwsze, ze zwolnienia nie będziesz mógł skorzystać, jeżeli firma znajdowała się w trudnej sytuacji w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku i nie regulowała należności, w tym składek pobieranych przez ZUS. A zatem, jeżeli w grudniu dwa tysiące dziewiętnastego roku miałeś zaległości, miałeś problemy z płatnościami właśnie na ubezpieczenia społeczne, to niestety to zwolnienie nie będzie przysługiwało Twojej firmie. To wynika z przepisów unijnych, no i niestety tak wygląda w tej chwili sytuacja. I druga kwestia, o której też musisz pamiętać, jeżeli skorzystasz ze zwolnienia, to pamiętaj o tym, żeby składać dokumenty rozliczeniowe za okres marzec-maj, czy w zależności od tego, jaki okres pomocy uzyskasz, może to być przecież krótszy, na przykład tylko kwiecień-maj, to pamiętaj o tym, aby w tym okresie zgodnie z przepisami przedstawiać te dokumenty rozliczeniowe do zusu, no chyba że jesteś z tego zwolniony. A zwolniony może być na przykład samozatrudniony. No i wreszcie na koniec artykuł piętnaście Z Z Z H. Tak, dobrze słyszałeś. piętnaście Z Z Z H. Zgodnie z tym artykułem zwolnienie, o którym teraz mówię, ma charakter pomocy publicznej. Ale co ważne, nie jest to pomoc de minimis, a zatem nie zmniejsza Ci puli tej podstawowej pomocy, z której korzysta bardzo wielu przedsiębiorców. Przykładowo, jeżeli uzyskałeś kiedyś szkolenia finansowane ze środków unijnych, to bardzo możliwe, że była to pomoc de minimis. Pomoc de minimis jest dosyć popularna, ale są pewne ograniczenia. Jeden przedsiębiorca w okresie trzech lat nie może uzyskać co do zasady dwustu tysięcy euro właśnie w tym okresie czasu. No i przykład. Pani Ania prowadzi agencję marketingową w ramach jednoosobowej działalności gospodarczej, czyli możemy powiedzieć, że jest samozatrudniona. Pani Ania opłaca składki wyłącznie za siebie od najniższej podstawy wymiaru składek. To jest właśnie to, o czym mówiłem wcześniej. Pani Ania zarabia relatywnie dużo, natomiast podstawę wymiaru ma najniższą. Co więcej, w marcu dwa tysiące dwudziestego roku uzyskała dwadzieścia tysięcy złotych przychodu.
I teraz pytanie do Ciebie. Czy pani Ania w tej sytuacji może uzyskać w marcu już zwolnienie z zusu, składek na ubezpieczenia społeczne i zdrowotne? Oczywiście odpowiedź brzmi nie. Dlaczego? Ponieważ przekroczyła limit, który wynosi piętnaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt jeden złotych. Zobaczmy, co było dalej. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego roku w związku z ograniczeniem zleceń, z ograniczeniem przychodów, jej przychód wyniósł już tylko dziewięć tysięcy złotych. Czy w takiej sytuacji będzie mogła skorzystać z pomocy? Tak. Za kwiecień będzie mogła w tej sytuacji już uzyskać zwolnienie. Oczywiście musi złożyć stosowny wniosek i pani Ania to zrobiła, czyli piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku złożyła wniosek o zwolnienie z opłacenia składek za kwiecień i maj, co jest jak najbardziej prawidłowe. Czyli w tym wypadku pani Ania załapała się na dwa miesiące zwolnienia z zusu. Mam nadzieję, że ten przykład był jasny. Ja zaraz pokażę stronę internetową, na której możecie Państwo znaleźć więcej przykładów. Natomiast ten przykład jest po to, aby mniej więcej zobrazować te przesłanki, o których mówiliśmy przed chwilą. Na koniec omawiania tych przepisów jeszcze jedna ważna rzecz techniczna. Zwróć uwagę, że co do zasady osoba prowadząca pozarolniczą działalność, czyli nasz przedsiębiorca, osoba z nim współpracująca, zachowują prawo do świadczeń z ubezpieczenia społecznego w razie choroby i macierzyństwa, jeżeli podlegała ubezpieczeniu chorobowemu w dniu pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku. A zatem, jeżeli pierwszego lutego dwa tysiące dwudziestego roku przysługiwało tej osobie prawo do świadczeń z ubezpieczenia społecznego, to w takiej sytuacji będzie ona nadal z nich korzystała. Zachowanie prawa do świadczeń dotyczy także osoby, która jest zgłoszona przez ubezpieczonego. Zwróć uwagę, artykuł trzydziesty pierwszy Z S, ustęp trzeci. Osoba, której dotyczy zwolnienie z obowiązku odprowadzania składki na ubezpieczenia zdrowotne i zgłoszeni przez nią do tego ubezpieczenia członkowie rodziny, czyli na przykład syn przedsiębiorcy, zachowuje prawo do świadczeń określonych w ustawie z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące czwartego roku o świadczeniach opieki zdrowotnej finansowanych ze środków publicznych. To tyle, jeżeli chodzi o najważniejsze przepisy dotyczące zwolnienia z zusu. Mam nadzieję, że teraz już wiesz, kto i kiedy może skorzystać z tego zwolnienia, ale to nie wszystko. Mówiłem o tym, że jest ono udzielane na wniosek. Dlatego teraz chciałbym Ci pokazać, gdzie możesz znaleźć wniosek, jak on wygląda i mniej więcej podpowiedzieć Ci, w jaki sposób taki wniosek możesz uzupełnić samodzielnie.
Wniosek o zwolnienie z obowiązku opłacania składek znajdziesz oczywiście na stronie Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Jestem na tej stronie, link do niej znajdziesz w opisie tego filmu. Zwróć uwagę, że wniosek możesz złożyć drogą elektroniczną poprzez platformę usług elektronicznych Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dodam tylko, że po kliknięciu w ten link otrzymasz szczegółową instrukcję, która pokazuje krok po kroku, jak można złożyć ten wniosek właśnie drogą elektroniczną. Ok, przejdźmy zatem teraz do samego wniosku. Klikam w link podany na stronie i pojawia mi się plik edytowalny w Wordzie i spójrzmy, jak ten wniosek wygląda. Wbrew pozorom wniosek nie jest wcale trudny do uzupełnienia. Oznaczony jest literką R D Z i jak widzisz jest zatytułowany Opłacenie należności z tytułu składek za marzec-maj dwa tysiące dwudziestego roku. Oczywiście pouczenie o tym, aby wypełniać wniosek wielkimi literami. Wniosek został skonstruowany dla różnych podmiotów, czyli zarówno dla samozatrudnionego, jak również dla firmy, która ma poniżej dziesięciu pracowników i wreszcie dla duchownego. I w związku z tym mamy w punkcie pięć do siedem instrukcję, kto wypełnia jaką część wniosku. Jeżeli zgłaszasz do ubezpieczeń mniej niż dziesięć ubezpieczonych, to wypełniasz w bloku dwa, to jest blok dwa zatytułowany treść wniosku, punkt jeden i punkt cztery, tak? Czyli jeżeli masz mniej niż dziesięciu ubezpieczonych, w takiej sytuacji będziesz uzupełniał te części, które teraz zaznaczę na żółto. Z kolei, jeżeli prowadzisz działalność gospodarczą i opłacasz składki wyłącznie za siebie, to zobacz, w tym momencie w bloku drugim wypełniasz część z podpunktu drugiego, jak również właśnie tą część z podpunktu czwartego. Natomiast wszystkie podmioty wypełniają dane wnioskodawcy, co jest oczywiste, ponieważ urząd musi nas zidentyfikować. Wniosek jest prosty, myślę, że nie sprawi Ci większego problemu. Natomiast gdybyś miał pytania, pisz o tym w komentarzu do tego filmu. Zanim jeszcze pożegnamy się, to chciałbym Cię poinformować, że trwa aktualnie akcja RatujBiznes. Jest to akcja zainicjowana przez Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorców. Znajdziesz więcej informacji właśnie na jego stronie. Jest to akcja, która polega na tym, że kancelarie prawne, doradztwa podatkowego za darmo pomagają przedsiębiorcom uzupełniać wnioski, również ten wniosek, który pokazywałem przed chwilą.
Mam nadzieję, że w tych ciężkich czasach będziesz mógł dalej w miarę normalnie funkcjonować. Przesyłam dużo pozytywnej energii i wierzę w to, że wszyscy razem przetrwamy ten ciężki czas. Do zobaczenia.